Krzysztof, jesteśmy na uroczystym otwarciu nowego domu aukcyjnego w Warszawie, który zarazem jest galerią. Jak oceniasz dane miejsce na warszawskiej mapie artystycznej i biznesowej?
Bardzo pozytywnie. Młodzi artyści będą mogli się wyrazić, a to jest bardzo ważne, gdyż niewiele sztuki alternatywnej i młodych ludzi jest promowana.
Nie mogę ciebie zapytać, skąd przyleciałeś, ponieważ mieliśmy okazję ciebie prosto z walizką złapać, jak właśnie z daleka tutaj dotarłeś.
Z Nowego Jorku. Obiecałem Ani, że dotrę, więc dotarłem z Nowego Jorku, no i oto jestem.
Słyszałem, że prosto z danego bankietu, z danego eventu lecisz na kolejne niesamowite wydarzenie. Co to będzie za wydarzenie?
To będzie 40-lecie Lady Pank, tuż nieopodal, same fajne grono przyjaciół, no i legenda zespołu.
A co u ciebie słychać, jeżeli chodzi o twoje plany zawodowe? Wiem, że już jakiś dłuższy czas temu miałeś COVID-a, przeszedłeś, jesteś zdrowy i widzę, że się aktywnie działasz biznesowo, zawodowo.
Głównie Emiraty, Saudi Arabia, w tym momencie trochę Laos i Ameryka, ale daje radę.
Jeżeli chodzi o twój magazyn, twoje dotychczasowe gale, które organizowałeś, czy powrócisz jeszcze do tego tematu, czy to w tym roku, czy w przyszłym?
Tak, powracamy w tym roku. W grudniu będzie zarówno gala, jak i nowy numer. Powracamy w wielkim stylu.
A jeżeli chodzi o kolejną twoją pozycję wydawniczą, bo jednak przez ostatni czas udało się tobie kilka książek wydać.
Niebawem w grudniu również na tej gali będzie premiera nowej książki Poznaj świat i zrozum siebie.